Zadawanie pytań to jedno z najważniejszych zadań studenta. Zadawajcie pytania wszystkim, po prostu sprawdzajcie autorytety, bo sam tytuł nie uprawnia do bycia autorytetem. Ja zawsze byłem słabym dyplomatą. Generalnie studia kształcą lekarzy, którzy są zdolni do wypisywania dużej ilości tabletek na wszystko. Pora to zmienić.
Nine one two, ambulance, seventy-five-year-old male, back pain, two eleven Silver Hollow Road, between Lane Road and Cross Patch Road. Repeating seventy.
Kto pyta, nie błądzi, tak się mówi, nie ma głupich pytań, ale okazuje się, że jak się zada pytanie gdzieś na wykładzie albo niewygodne, trudne, no to się dostaje dopiero.
Doczytaj sobie, młody człowieku, najlepiej w takiej książce, którą napisałem ja.
To nie jest zgodne z tematem tego wykładu.
Po prostu doczytaj.
To
Nie wiesz, nie nauczyłeś się.
dokładnie, pała. Ten odcinek chcemy Wam powiedzieć o tym, żeby spokojnie zadawać pytania, ale
Zadawajcie pytania, miejcie mnóstwo wątpliwości. To jedyna szansa, jedyna szansa, żeby być dobrym lekarzem, który nie leczy wszystkich chorób tabletkami.
pytanie, komu zadawać te pytania? Sobie?
Wszystkim.
Wszystkim.
Zadawajcie pytania na każdym wykładzie, nie bójcie się tego, nie wstydźcie się tego, chociaż nie będzie łatwo. Często usłyszycie teksty typu nie teraz, nie ma czasu na zadawanie pytań lub po prostu doczytajcie.
Wrzućcie sobie PubMed, otwórzcie sobie przed danym wykładem, przed danymi ćwiczeniami, przed danymi seminariami, na przykład na temat cukrzycy typu drugiego. I wrzućcie sobie jakieś takie kontrowersyjne pytania, bo umówmy się, studia nie polegają na tym, żeby po prostu przebimbać te studia i dowiedzieć się, że trzeba czytać książki, z których się uczyliśmy od setek lat.
Co ty nie powiesz?
Nie, badania się zmieniają, codziennie powstają nowe i rekomendacje za nimi nie, nie nadążają. No nie ma co się obrażać na rzeczywistość, ale zróbcie tak, wrzućcie sobie na przykład przed ćwiczeniami z diabetologii hasło po angielsku odwracanie cukrzycy, reverse, reversal of diabetes type two i wy, wyskoczy Wam mnóstwo badań, które udowadniają wycofanie się cukrzycy typu drugiego pod wpływem głodówek, pod wpływem diety niskokalorycznej, pod wpływem po operacji bariatrycznej i po prostu weźcie, wydrukujcie sobie takie jedno, dwa badania i e, spróbujcie dyskusję zacząć z osobą prowadzącą. I teraz słuchajcie, nie chodzi o to, żeby zrobić komuś na złość, bo prawdopodobnie ta osoba nie będzie wiedzieć odpowiedzi na to pytanie, ale dajcie też szansę tej osobie zapoznać się z tym tematem, żeby sobie też, naj, najlepiej zostawcie ten artykuł tej osobie, żeby ona poszła do domu, sobie też doczytała, bo ona już następnych studentów będzie uczyć nowej wiedzy.
A mówimy o tym, <laughs> no, wzbiłeś się na wyżyny, widzę, że skończyłeś studia.
Świetne to, nie? No. Jak
nine one two, ambulance, seventy-five-year-old male, back pain, two eleven Silver Hollow Road, between Lane Road and Cross Patch Road. Repeating Year-old male, back
A mówimy to dlatego, że marzy nam się świat taki, że po studiach medycyny lekarz zaczyna być lekarzem, który nie leczy chorób za wszelką cenę tabletkami. Uwaga! Za naszych czasów na studiach uważano i święcie o tym byli wszyscy przekonani, że cukrzyca typu dwa, nadciśnienie to choroby metaboliczne, które są w dużej mierze genetycznie przekazane i leczenie polega głównie na leczeniu tabletkami do końca życia. Wiedza na szczęście jest, zmienia się.
Oczywiście, poczytajcie sobie, poczytaj sobie o epigenetyce, e, poczytaj sobie o florze jelitowej, e, poczytaj sobie o odwracaniu cukrzycy typu drugiego.
Albo po prostu posłuchaj nas na Instagramie, bo mówimy o tym bardzo dużo. Wiedza jest tak dynamiczna, aktualna wiedza nie nadąża na sys- za systemem edukacji, dlatego jest taka szansa niezorowa, że na studiach dalej usłyszycie, że cukrzyca typu dwa, cukrzycę typu dwa i nadciśnienie leczy się głównie tabletkami. Może przez chwilę usłyszycie o zmianie stylu życia.
nine one two ambulance, seventy-five-year-old male, back pain, two eleven Silver Hollow Road, between Lane Road and Cross Patch Road. Repeating, seventy-five-year-old male, back pain.
Uwaga, uwaga! Teraz właśnie załączamy jedno z wielu mnóstwa badań naukowych, wiarygodnych badań naukowych, które potwierdzają, że tego typu choroby leczy się bez tabletek. Nie bądźcie kolejnymi lekarzami przepisującymi kolejną receptę na lek.
Uwaga, uwaga! Oczywiście to nie będzie proste, bo takie postępowanie, o którym my mówimy, będzie wymagać od ciebie poświęcenia większego. Będziesz pracować pewnie więcej i intensywniej niż twoi koledzy, ale uwierz nam, będzie to niesamowite spełnienie zawodowe. E, To będzie niesamowite e, realizacja po prostu w, w pracy. Hmm.
Opisz to badanie. Ono jest właśnie załączone teraz.
Ja mówię o badaniu, które załączyliśmy, to jest opisy, opis przypadków po operacji bariatrycznej, czyli w jaki sposób operacja chirurgiczna zmniejszania pojemności żołądka wpłynęła na stan zdrowia, poziom glukozy i stan cukrzycy u osób właśnie z otyłością i z cukrzycą. Zauważ, że u większości, jak nie u wszystkich pacjentów, cukrzyca drugiego typu wycofała się. Spójrz teraz na hemoglobinę A jeden C, hemoglobinę glikowaną, spójrz na poziomy glukozy na czczo i zauważ, że ile procent mniej osób bierze leki, w tym insulinę. Zobaczcie, cukrzyca drugiego typu po, u osób z, o, z cukrzycą drugiego typu po operacji wycofała się zdecydowanie.
Ale w- właśnie załączam drugie badanie. To badanie, które jest metaanalizą Yy, dowodzi, że podejście do tego typu przypadków powinno i totalnie się zmieniło już od jakiegoś czasu.
Dlatego zadawajcie pytania, dlatego dajemy Wam narzędzia, żeby te pytania zadawać. To badanie, które właśnie chyba tak jest tutaj, pojawia się na ekranie, to jest metaanaliza, czyli wiele, wiele badań znalezionych w, no, w bazie, nie tylko randomizowanych, ale między innymi to, o którym mówiliśmy wcześniej, między innymi badania, które badają wpływ głodówki, postu, I F i różnego rodzaju diety na odwracanie cukrzycy. Słuchajcie,
nine one two ambulance, seventy-five-year-old male, back pain, two eleven Silver Hollow Road, between Lane Road and Cross Patch Road. Repeating, seventy-five-year-old male, back pain.
to są fakty, z tym nie ma co dyskutować i teraz zróbmy to, chodźcie z nami, pomóżcie nam, żeby jak najwięcej lekarzy, ale też wykładowców.
Zaczęło przekazywać tą wiedzę studentom, bo znaczy, ja zawsze byłem słabym dyplomatą.
Dokładnie.
Generalnie studia kształcą lekarzy, którzy są zdolni do wypisy- do wypisywania dużej, naprawdę dużej ilości tabletek na wszystko. Pora to zmienić, bo aktualna wiedza medyczna jest już zdecydowanie inna.
Nie bójcie się głodówek. Wrzućcie sobie badania naukowe odnośnie głodówek. Wrzućcie sobie badania naukowe em, odnośnie różnego rodzaju postów.
Obserwujcie nas na Instagramie, bo my o tym regularnie mówimy na Instagramie Bracia Rodzeń Lekarze dla Przedszkolaków.
Dokładnie. Pozdrawiamy wszystkich profesorów. Szczerze i od serca dziękujemy Wam, że stanęliście na naszej drodze z Waszą wiedzą, z waszym, z Waszą energią i z Waszą motywacją. Naprawdę jest wielu e, ludzi i nauki na tym świecie, którzy mieli pozytywny wpływ na nasze życie. Wielu też miało e, wtedy negatywny, jak się okazało, i tak na końcu był pozytywny. Że nawet najlepszy profesor no, za tym nie nadąży i nas to nie dziwi. Spokojnie, profesorowie, nie obrażajmy się na system. Wiemy, że jesteście niesamowitymi ludźmi, ale pozwólcie też studentom i lekarzom aktualizować waszą wiedzę.
Słuchajcie,
To prawda.
to czyny sprawiają, że jest się autorytetem albo nie.